Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Odbijania. Wynik na razie mamy sześć cztery. Ja dopiero teraz dołączyłem, jak widzicie po samej tabeli chyba ten M trzy Q był tak samo. E, oczywiście po tym meczu będzie jeszcze jeden, bo to będzie na pewno za krótki <laughs> materiał byłby. No to nieźle. Niestety pierwszy zgon. Siódma runda nasza. To już raczej tutaj nic się nam nie stanie. Ten się pozbył killa ładnie. Matrix, Cebula, Maciuś. Być może sami Polacy w przeciwnej są. Nie, no naprawdę. Jak ja nie lubię, jak ktoś ma tak naprawdę snajperki. Ile tutaj rund w ogóle te snajperki są? Tutaj dalej ktoś jest? Oczywiście, że jest, ale już go nie ma. A! Ostatni nie wiem gdzie. Dobra. Mamy ostatnią rundę, ósma. Pierwsze M V P w ostatniej rundzie. I, i trzecie miejsce w tabeli na ostatniej rundzie, gdy doszedłem. To i tak jest całkiem nieźle. A my zaraz widzimy się w drugim meczu, tylko mam nadzieję, że to nie będzie mapa Ancient. To widzimy się właśnie teraz na Mirażu. Miałem trochę nadzieję, że uda mi się grać po stronie T R, ale niestety jak już wszedłem, to było akurat zajęte i doszedłem jako pierwszy do C T ków. Ale mamy Derixa, który będzie robił chyba mecz. Coś mi się widzi, albo i nie. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Nie wiem, dostał z kosy ode mnie co najmniej raz, a jakoś mi nic tutaj nie... To na pewno nie jest to. Given to, to na pewno... Nie wiem, dostał ode mnie na pewno z kosy, a mimo wszystko nie ma tego.
One car.
Dobra, bo to leży ten. I ostatni nie wiadomo gdzie. Dobra. Możemy swobodnie teraz zdefować pakę. Ale M V P nie będzie moje niestety.
Całe H P mi zdjął. Nie wiem, nie mam pewności, może... Czemu ja w ogóle tego nie mam? Defa. Czemu mu... <laughs> Derix, czemu ty mi nie pomogłeś? No nie fajnie z twojej strony. Przegraliśmy rundę dzięki tobie. Super. A to miała być nasza runda. Miała być. Ale dostał przez smołka w głowę.
Pit
Naprawdę... Jak, jakim, jak... Czemu oni mają zawsze takiego farta, że w, ost- w ostatniej setnej sekundzie zabijają? Nie rozumiem. Ten musiał być tam gdzieś chyba na górze w kuchni. Tam gdzie jest ta półka górna. Się skampił. Wychodź, wychodź. Ach. Nie za fajnie. Już mnie robili na całego, nie wiem skąd nawet. C T. Defuj to. Już myślałem, że tego nie będzie defował dalej. Druga runda dla nas. Jak mi zdjął killa. Dajcie mi kałacha. A co tam? Mój kill. Który? Szósty. Jeszcze trochę, bo to za mało jak dla mnie. To szansa jest na to, żeby doprowadzić do remisu już. No tam już ma loła wielkiego, tamten. Gdzie tu jest paka? Aha. Fajnie. Ale tu jeszcze jeden dalej gdzieś jest żywy.
<laughs> To gdzie on poszedł? Ponownie odbijamy. Czy to będzie niespodzianka? Chyba nie. Albo i? Właściwie to już sam nie wiem. To na dole było, ale osiemdziesiąt dziewięć, tamten rzucił takiego flesza, że już myślałem, że, on, że ten flash mnie oślepi, nie? Już nie wiedziałem, jak skorygować e, celownik. Kurde, nie wierzę w to. pięć dla nich już. Idź. Pozwólcie, że tego nie skomentuję. Dobra, jeszcze ugraliśmy tą rundę. Albo i nie. Albo i tak. Nie, tylko nie flash. Skąd do cholery? Mhm, fajnie. A niestety ja jeszcze tylko sześć kili mam. Trzeba to zmienić jak najszybciej. Nie wiem, czy to będzie ostatnia runda, czy jeszcze będzie szansa na to, żeby doprowadzić do remisu teraz i później tego ostatniego zdobyć. Nie wiem, skąd oni w ogóle strzelali, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale jedno wielkie zamieszanie było tutaj. Nie wiem, jak można było to tak przegrać. Ale zostawiać łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Nie wiem, po co mi te graffiti, nie chcę ich. <laughs> Widzimy się w następnych materiałach. Siemka.